Cześć! Czy w Twojej głowie kiedyś pojawiło się pytanie, dlaczego niektórym ludziom potrzeba codziennych zapewnień, słów pokroju kocham cię, a inni wolą czyny zamiast słów? Albo dlaczego ktoś potrzebuje przytulenia, a inni wolą zostawić ci prezent na stole? To nie przypadek, to Twój język miłości. I uwaga, bardzo często jego korzenie sięgają dzieciństwa. Dziś pokażę Ci, jak styl wychowania i nasze pierwsze relacje z rodzicami mogą wpłynąć na to, jak kochamy jako dorośli. Będzie psychologia, badania i bardzo ludzkie historie. Jeśli podobają Ci się takie treści, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Z góry dziękuję. Zaczynamy. Psycholog Gary Chapman opisał 5 tak zwanych języków miłości. Słowa afirmacji, wspólne spędzanie czasu, akty pomocy, otrzymywanie prezentów, dotyk fizyczny. Brzmi znajomo? To są właśnie te formy, które sprawiają, że czujemy się naprawdę kochani. Ale istnieje pewien problem. Nie każdy mówi tym samym językiem, co z czasem może powodować problemy i brak zrozumienia. Skąd się bierze nasz język miłości? To nie jest tylko kwestia osobowości. Nasze potrzeby w relacjach często powstają z dzieciństwa. Jeśli w dzieciństwie byłeś chwalony, wspierany lub przytulany, miałeś duże szanse rozwinąć bezpieczny styl przywiązania. Tacy ludzie zwykle czują się pewnie w relacjach i potrafią okazywać miłość na różne sposoby. Ale jeśli na przykład rodzice byli zimni, nieobecni albo nadmiernie krytyczni, mogło się wykształcić przywiązanie lękowe. Ciągły strach, że ktoś nas zostawi, albo unikanie. Badania Irshad and Raj z 2024 roku pokazują, że emocjonalne zaniedbania w dzieciństwie, czyli sytuacje, w których dziecko nie otrzymywało wystarczającej uwagi, czułości i wsparcia emocjonalnego od opiekunów, bardzo często skutkuje wykształceniem tak zwanego niepewnego stylu przywiązania w dorosłości. Oznacza to, że taka osoba może nie ufać, że jest kochana, nawet jeśli druga strona to okazuje. Boi się porzucenia, więc potrzebuje stałych zapewnień. Lub przeciwnie, unika bliskości, bo kojarzy ją z zawodem lub stresem. W praktyce wygląda to tak. Osoba z lękowym stylem przywiązania może reagować silnymi emocjami, kiedy partner nie odpisuje od razu na wiadomość, bo gdzieś w niej działa stary schemat. Jeśli mnie ignorujesz, to znaczy, że przestajesz kochać. A jeśli przestajesz kochać, to zostanę sam lub sama. Osoba z unikającym stylem przywiązania może zamykać się emocjonalnie, nie okazywać uczuć albo unikać fizycznej bliskości, bo od dziecka nauczyła się, że nie warto się zbliżać, bo to boli albo kończy się odrzuceniem. Irshad and Raj zauważyli też, że osoby po doświadczeniu emocjonalnego zaniedbania częściej mają trudności z przyjmowaniem miłości, nawet jeśli partner się stara. One mogą nie dowierzać, nie czują się jej warte albo odczytują ją jako nie do końca szczerą. To bardzo ważne, bo pokazuje, że to, czego nie dostaliśmy jako dzieci, może dzisiaj wpłynąć na to, czego potrzebujemy w miłości. Jak bardzo jesteśmy na nią otwarci, albo jak bardzo przed nią uciekamy. Przykłady z życia. Marta, która dorastała w samotności, dziś najbardziej ceni wspólnie spędzony czas, bo wtedy czuje, że ktoś naprawdę chce z nią być. Andrzej nigdy nie słyszał od rodziców: dobrze to zrobiłeś. Teraz każde jestem z ciebie dumny działa na niego jak balsam. Ewa nie była przytulana, nie czuła czułości. W dorosłości dotyk fizyczny to dla niej język miłości numer 1. A Piotr zawsze musiał radzić sobie sam, więc teraz wyraża uczucia przez pomaganie. Dla niego to zrobię to za ciebie równa się kocham cię. Badania z 2020 roku Kombe and Nowak pokazało, że osoby z lękowym stylem przywiązania często potrzebują zapewnień i bliskości, a osoby z unikającym wolą dystans i unikają dotyku. Ich język miłości działa inaczej. Czy język miłości może się zmienić? Tak, ale nie dzieje się to samo. Chociaż nasz język miłości najczęściej wyrasta z doświadczeń z dzieciństwa, może ewoluować pod wpływem relacji, terapii lub samoświadomości. Jeśli ktoś na przykład nigdy nie doświadczał czułości, a potem trafia na partnera, który daje dużo fizycznego dotyku, może nauczyć się odbierać ten gest jako cenny. Albo odwrotnie. Jeśli czuliśmy, że musimy zasługiwać na miłość, to może być nam trudno uznać, że ktoś kocha nas za nic. Ale z czasem możemy to odbudować. Nasz mózg jest plastyczny, a emocjonalne wzorce da się zmienić. Ale wymaga to świadomości i ciężkiej pracy. Dlaczego warto znać swój język miłości? Bo jeśli nie wiesz, jakiego rodzaju miłości potrzebujesz, możesz czuć się niedoceniony mimo starań partnera, mieć poczucie jakiegoś braku, ale nie wiedzieć jakiego. Lub szukać emocjonalnego zaspokojenia w niezdrowy sposób. Gdy odkryjesz swój język miłości, wiesz, czego potrzebujesz i co możesz dać. I to jest pierwszy krok do zdrowej relacji, opartej na wzajemności, a nie domysłach. Zastanawiałeś się kiedyś, co twoje reakcje mówią o twoim wewnętrznym dziecku? Czasami nasze intensywne reakcje emocjonalne w relacjach nie są o tu i teraz. Są o czymś znacznie starszym. Czasem o tym, co wydarzyło się, gdy mieliśmy 5, 7 lub 10 lat. Zdarzyło ci się czuć się niekochanym, bo partner nie zauważył drobiazgu, albo zatrzasnąć się emocjonalnie, gdy ktoś chciał być blisko. To możesz nie być dorosła ty czy dorosły ty.
To może być twoje wewnętrzne dziecko, któremu właśnie zostało przypomniane, jak to jest być niewidzialnym, niepotrzebnym albo odrzuconym. Psychologowie mówią o tym zjawisku jako o emocjonalnym śladzie dzieciństwa. To, co nas dziś boli lub porusza mocniej niż by wypadało, często ma źródło w przeszłości, a nie w drugiej osobie. Dlatego warto zadać sobie pytanie, kiedy czuję się najbardziej zraniony w relacji? Jakiego starego bólu to dotyczy? Bo im lepiej znamy swoje emocjonalne echo z dzieciństwa, tym mniej ono kieruje naszym dorosłym życiem. No dobra, ale skoro to już wiemy, to co możemy z tym zrobić? Zacznijmy od tego, że to nie znaczy, że jesteśmy zepsuci. To znaczy, że mamy historię i tę historię warto znać. Jeśli rozumiesz, dlaczego pewne rzeczy są dla ciebie ważne, to możesz lepiej komunikować swoje potrzeby w relacji. I uwaga, lepiej rozumieć też drugą osobę. Badania Mostowej z 2022 roku pokazują, że pary, które uczą się mówić językiem miłości partnera, są szczęśliwsze, bardziej zadowolone i rzadziej się rozstają. I to nie jest magia, to świadomość, a czasem terapia. Bo czasem trzeba przepracować coś, co nosimy w sobie od lat. Więc jeśli dziś łakniesz czułości, bliskości albo ciągłych kocham cię, zastanów się, czy to może nie dziecko w tobie wciąż czegoś potrzebuje. Bo to, jak kochamy, to nie przypadek, to opowieść, która zaczęła się wiele lat temu. A jeśli dotrwałeś do tego miejsca, daj znać w komentarzu, który język miłości jest twój. Dzięki, że jesteś i pamiętaj, każdy z nas zasługuje na miłość, która mówi w jego języku.